Mama! Chusteczki daj! Apsik, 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 apsik! Mama! To się tu tak drży! A telewizor ten. Jezus Maria. Oliwka, co się dzieje? Co ty? Nie możesz mówić? Jezus Maria. Czekaj, ja cię muszę dać pod inhalator i kroplówkę. Jezus. Już zaraz będzie, kochanie, lepiej. A! Co się? Halo! Która godzina? Ło, piąta! O, piąta już dobrze, chociaż w ogóle. Co się stało? No, Oliwka jest przeziębiona. O, jak zawsze. To ja sobie poczytam gazetę. Bo zaraz muszę iść do pracy. No, to zaraz idziesz do pracy. Tak, a i jakbyś mógł, to jeszcze Natalkę zawieźć. To jest fajne! Oliwka, nie krzycz, bo ci będzie jeszcze bardziej... Ło! Co? Która godzina? Spałam? Nie, szósta. A, czekaj. A serio, widzowie, jest to szósta. Ja teraz nagrywam to o szóstej, bo na 10:50 mam do szkoły, a mój tata szedł do pracy i mnie obudził. Dobra, dobra, halo, halo, ej, to, mamo, co się tu dzieje? Tak, Oliwka jest chora, jak o to chodzi. O Jezus, nie! Czekaj, co tu się ubrać dziś? Ja idę dziś do szkoły. Ty nie jesteś chora, no wiem. A chciałam. Ej, gdzie to jest? Zrobi mi ktoś zaraz śniadanie, tak zrobię. Dobra, to sobie coś porobię. Już Oliwka. No, to chodź, ja ci to przyniosę. Pooglądasz sobie telewizję. Dobra. Cześć, piesku. Uf, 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 uf. A jedzonko. A, dobra, już ci ktoś nasypał. Dobra, Oliwka, usiądź sobie tu. No dobra, ja zrobię śniadanie. A, muszę iść do spiżarki.
No dobra, więc co ja mam tu wziąć? A. Okej, już śniadanie spakowane. Mama, patrz jaki ocean! Patrz jaki ładny, jaki śliczny, patrz, patrz, rybki, oliwka. Zdrowiejesz już widocznie. Dobra, ja ten plecak tu położę. Roki, chodź tutaj. Nie, posikałeś się do mnie. Ej, Roki, jesteś jeszcze malutki, bo już masz dopiero 2 miesiące. Dobra, muszę moją maseczkę założyć, a tylko okulary sobie ściągnę. Albo się w ogóle wykąpię, no. Oliwka, tylko się mnie nie przestrasz. Nie, no ja już się wiem, że tak, tak. Dobra, ja tylko idę po ten, no, moje ubranie. Dobra. Czekaj, ja się już przybiorę. Pilnuj, Oliwka, moich okularów. Dobra. Patrz, to jest 1 plus 1. Tato, ale to jest jakieś... Jezus, ja może jadę. Ale to jest, tato, jakieś... Nie no, patrz! Tutaj masz zakaz używania internetu. A widzisz, a ty tylko co chwilę grasz. Ulala, afera. No, tato! Co tato? Lepiej ucz się, a nie grasz i grasz ty tylko z tą Zośką. No co, że gram? No to przestań grać i ucz się. Masz dzisiaj pierwszą kartkówkę. Co już? Tak, bo jesteś w pierwszej klasie i to będzie taka kartkówka, ale z literek, dodawanie i odejmowanie. Dużo oliwka może. No weź. Oliwka jest mała. No mała jest, ale dużo więcej potrafi od ciebie. No weź, nic nie potrafi. Oj, potrafi, potrafi. Dobra, chodź. A, hej, Oliwka. B, B. Jezus Maria, co z tym kwiatem jest? Boże święty, co za dzieci. W tym wieku to wy w ogóle się nic nie... Czekaj, wezmę sobie moje okulary. A, to mamy! No właśnie, tato, byś połamał małe okulary! Jak zawsze, Natalka się spóźnia do szkoły, ale ja wszystkiego nie ogarniam. Dobra, to...
I w sumie tyle. O, bubble tea sobie potem wypiję. Dobra, Oliwce tylko wezmę misia i okularki. A się dziwnie czuję bez okularów. A, jeszcze muszę telefon. No to się nie zabiorę. Czekaj, to ten telefon tutaj dam. O. No dobra. To wy tak siedzicie? Do szkoły! Co? Już? Już idę. Tato, zawieź mnie. Dobra, ja cię zawiozę, Oliwka, siedź tu z tatą. Ja cię zawiozę. Tata! Daj mi pada! Jezus Maria, już! Już, już. Jemy dziś kebaba? Ja już ci włączam. Kebaba chcę! Oliwka, skąd ty wiesz, co to jest kebab? A po ludzku wiem, co to jest kebab. Przecież jedliśmy nad morzem z jakiejś prawdziwej ryby. Chociaż lepszy jest taki, wiecie, z suszczyckiem, a nie taki prawdziwy. Oliwka, ciebie głowy tu jakieś kebaby. Lepiej musisz pić herbatę, bo jesteś chora. Nikt mi nic nie będzie rozkazywał, tato. Ale ja ci rozkazuję. Masz pić herbatę. Dobra, masz. Ue, ue, ue. Tylko pić te herbaty, pić herbaty i herbaty. Tak. No nie zasłaniaj mi tą książką, bo przegram. Ale mnie to tam nie... No dobra, już się przesunę. Ty, a ja przypadkiem nie miałem iść do pracy? No właśnie. A! Jezus! A! Muszę iść do pracy! Kurde! Szybko! Oliwka, zostaj na dole sama! No, a ty się nie boisz, że całego domu rozwalę? Nie! Teraz myślę tylko o pracy. Oj. Mama zostawiła telefon. Ale ja będę się miśkiem bawić, Ela. Tylko i zagram jeszcze tą jedną rundkę. Czekaj! A! Aha, to znaczy, że jak on poszedł do pracy, to znaczy, że Oliwka została sama w domu. I czy nie rozwaliła tego naszego domu? Jezu, Oliwka! Co? Nie rozwaliłaś domu jeszcze? Weź! To było niegrzeczne!
No dobra, ja ugotuję jakiś obiad. Co chcesz jeść? Kebaba! Dawaj kebaba, mama! Mama! Mówi się, proszę, dam ci tego kebaba, ale to dopiero jutro, jak wrócimy z lekarza. Aha. Interesujące. La pa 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 de, pe pe la pa da pa de, pe pe la pa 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 da, te te la pa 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 da. Oliwka, nie szalej. Przed chwilą była siora. Ale to infilator będzie dobrze. Rufuś, działaj! To jest Rufuś. No ten odkurzacz jakiś, to nawet nie jeździ. O, jeździ, patrz, mama, odkurzy nas zara. O, patrz, patrz, patrz. O, i odkurzył. O, dzięki. Pik, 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 pik. Oliwka, zaraz idziemy spać. A dasz mi jeszcze ciasteczko i herbatkę? Tak to pójdę. Tak pójdzie, tylko że całej herbaty nie wypić. E, tam. Idę na górę. A, tato, co ty robisz? Ja już byłem na górze i się przebrałem. Piżamę. Dlaczego jesteś taki jakiś wzruszony? Nie, nie. Czy ty byłeś dzisiaj w pracy? Tak, tak, byłem, oczywiście byłem. Tak. Zapomniałam kluczy. Nie, no nie wejdę teraz do domu, oni mnie nie słyszą. Nie, no jeszcze deszcz pada, nie. O nie, deszcz pada, gdzie jest Natalka? Natalka? Mamo! Chodź tu! Co ty tam wyczyniasz? No po prostu zapomniałam kluczy, bo rano nie wzięłam. O Jezu. Aż taka mokra nie jesteś, więc nie będziesz chora. Chodźmy na górę już spać. No dobra. Zjadłeś śniadanie? Nie, ale teraz jem. Piesek dzisiaj z nami śpi. No dobra. Tylko Oliwce przygotuję ciasteczka. To poczekajcie na mnie. To już zjedziemy razem. Trzymaj mój telefon. Dobra. Oliwka, trzymaj misia. A ja ci ciasteczka przygotuję. Dobra, mam ciasteczko, tylko nie zjedz ich. Dlaczego to są pierniki? No bo Oliwka chciała. O Jezu, nie mogło się babeczki upiec, chyba święta nie ma jeszcze. Jezu, ale Oliwka chciała, ale Oliwki wszystko. A jakoś ty mi nie chciała dać zegarka. No trudno, chodźmy spać. E! Czekaj! E, to jeszcze raz. Piłeczkę jeszcze weźmiemy. Jedzonko. Chodźmy. A pierwszy.
Chyba piesek będzie pewnie z Oliwką spał. Dobra. Oliwka, dzisiaj już kroplówki nie będziesz miała. Dobra. A mogę to ściągnąć? Nie, masz to trzymać, mama powiedziała. A, no nie. Tylko nie to. No dobra. Dobra, chodź. Dobra. A! Jeszcze pierniczki dla Oliwki. Dobra. Ja już się przebieram w piżamę. Dobra. Okej, ja też się przebiorę w piżamkę. To pa, dobranoc.